Kurde, nasz lane.
O, fajnie, przydałaby mi się pomoc. Ona kurde rzuca tymi dzidami jak...
O, po wieży jest.
Chodź tu. No.
Szybko, Matos, zdążysz. Ale nie, nie zdążysz.
To weźcie mu plecy.
Fuck you.
Co, tepnął się? No, kurde, znowu mnie gonią.
Gdzie on może wejść?
O, fajnie, jeszcze podstawiłem się.
<laughs>
Pomóż ktoś tutaj, bo i tak się na mnie wbiją.
Nope.
Już idziemy.
Dobra, idę tam na lane, na mida tam.
Ja co, żebyś nie miał tych pleców. A nie, chyba są.
O kurde, ma 3 HP, ja na niego nie idę.
No, fajnie, dobra, ja stąd idę. Ale ona ma tele.
Czekajcie!
Czekajcie, no my wpadamy. O. No, trzeba było na niego iść. O kurde, dostałem.
No. Dobra. Nie padnijcie tam.
Co to jest za regeneracja?
To jest ten ta paniczna. Kubik, no zabijcie go.
Pada.
Dobra. Nice.
Ale Panteon przeżył, nie? On też miał tak mało HP coś.
Mhm.
Ej no!
Odetnij drogę. A nie da rady.
Ej, tutaj jest ten!
Jeny! Wróć! Aj, dobra, Panteon, nie dam rady.
Panteon.
Matus, uważaj.
Fakt, no co przyjdę, to mnie tak obijają na zero, że ledwo stoję. No to... Już tak nie może być.
Gdzie on jest?
Na górę poszedł.
Gońcie
Dawaj.
Ej, idzie Trynd, idzie Trynd.
Trend.
Kręt.
Jakie ulty.
No patrz! Ej, jaki Panteon stoi?
<laughs> Jeszcze.
Nie no, to nie jest on.
Dlatego nie, on nie stoi.
Uch, dobra. Wiem, że to nie on, ale kurde, jaki Panteon tyle
Ale mnie zabił.
<laughs> Prawie.
jeszcze biegał. Dobra, ja stoję, ja stoję. Mi się udało przeżyć.
Ja mam 3 na 3.
Dobra, ja sobie kupię zapał, może, już mogę. Ej, nie mogę sobie, dobra.
Nieźli są. Ale póki co jesteśmy lepsi.
Póki co.
Bo ja jestem, no to wiadomo.
Mimo że mają tego zrytego miśka.
No weź, na pewno go pogorszą.
No.
To jest taka gnida. Dobra, chodźcie na mida.
Uważaj, żeby nie polepszyli.
Gramy midowo. Ta! Oni chyba wiedzą, kogo polepszać, kogo nie. Dlatego, ej,
No,
Jeszcze ani raz z tym trendem się nie widziałem.
ja tak fajnie się gra, dlatego...
Na mapie.
Ty...
ja się widziałem. Teraz go zabiłem nawet.
Kogo?
Trynda.
O ma to już Woliber.
Ja też go nie widziałem jeszcze.
Dobra. Go!
Ło, matos jaki hity.
Nie Wolibera.
Ej no, ale was nie ma.
Najpierw zabijmy słabszych. Ej, spuszują nam wieżę
Czyli Wolibera.
No, to chyba na końcu.
potwory.
Idź tam jeden, nie we dwóch.
Dobra. Dobra, ej.
Ja tam.
Dobra, ja jedną beczkę.
Ojoj.
Ej, ej, ej!
Ej, Jorik. Ma Stana.
Kurde, ona od dwóch jeszcze idzie.
Pigo. 3, 4. Dobre. Dobra, nie puszujmy.
Uff, uff, uff.
No patrz!
Full HP.
No rąbana gnida.
<laughs>
Dobra, idę po zapał, sorry, jak nie dam rady, jak na dwa hity spadam.
Ej, tego trynda trzeba złożyć.
Rąbany, co to było?
Trynd, patrz. Macie...
Trend. O, źle, niedobrze, niedobrze. Ja do was lecę, ale... Ten pewnie trzeba uratować.
Aj, nie uratowałem go.
Brawo, Jacek. Mam trzeci poziom ulti.
Po prawej Nidal i... Nie wiem, ale już wyszli.
Kurde, no 4 na 4 na 4 mam.
Ja mam 2, 2, 4.
Ej. Ja mam 3 na 1 na 4, jestem fajny.
Ja mam 5 na 4, więc jestem lepszy od Kuby.
Chowaj się, Jacek, za mobami. Bo jak cię Nidale trafi, to na się wiesz, ja lecę na dwa hity.
Oni mają farta, mi zawsze uciekają na resztę za HP. Ale powinniśmy to wygrać.
Kto idzie ze mną na Dragona?
Biedny tryndzie.
My często powinniśmy coś wygrywać.
To ja, dawaj.
O, Woli, Ber.
No fajnie.
A, jego się nawet nie opyla atakować. Bo wszyscy, czy cała reszta <laughs> ucieka.
Całym teamem idziemy na Dragona, dobre.
O, ale zmuła.
Dawajcie. O ja.
O!
O!
Nie ma to temu.
Zabiliście?
Jak to nie ma?
No.
O. Jak ona nas w ogóle widzi, lol.
LOL!
Nie wiem.
Domyśla się.
No gdzie ona jest?
Z
No nie domyśla
Gdzie ona jest?
drugiej strony.
się, to jest cheater.
O, tam jest, dobra, za tymi.
What the fuck?
Stąd już na nie trafi. Dobra, czekamy w tych krzakach.
Suń się, Jacek. Wylatujemy? Czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Pod wieżą jak będą.
Może na plecy.
Ale to przejdźmy do tych drugich.
Ja użyję ulti i ich walnę na...
Już, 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 już.
Dawać!
Ja stunuję Panteona.
Nie.
Nidale!
Nawet nie dobiegłem do niej.
No nawet dobrze się było rozdzielić.
Dobre, dwóch padło.
Nice work. Trynda?
Ciśniemy teraz. Dawać.
Wierzę.
Wierzę, jedno mi trynda.
Dobra, wybijcie wieżę, ja wbijam. O kurde, uciekajcie.
Uhuhu.
Idę dół ogarnąć.
Dobra, chodźcie, chodźcie.
Aj.
Ej, Trynd, Trynd!
No chodź ktoś.
Fuck! O, fuck.
O kurde.
No super. Wybiłem się w złym momencie.
Kuba nie, chodź.
Trynd, ej, Trynd nie masz ulti, Trynd walnął ulti, fail, fail.
Wiem, że spalił ulti, ale mi uciekł.
Dobra, misiek wam wyskoczy.
Fuck, tak.
Wyjdźcie stamtąd.
Kurde, mi dalej. Ale jak chcę się bić?
Nie. <laughs>
Idą tu.
Rozwalą, rozwalą!
Dobra, idę.
O matko, Jacek.
Aj, nie, nie da rady, nie da rady.
Ma to takie ulti. Dobrze.
On za sekundę spada.
Matos, uważaj.
Patrzę, jak się leczy gość.
Dawaj na Wolibera. Dawaj, dawaj, dawaj.
No bo to jest jego ten...
Kuba.
To jest jego wierny.
Nie na Jurika!
Dobrze.
No!
I dawać na Jorika.
Zabiło mnie!
Już nie żyje. Jeszcze tylko Nidal. Dobra.
Ło mato!
O, jak? On zmarł!
817.
Za mały cooldown.
No, to tą dzidę jej powinni pogorszyć. Jak ona ma tylko tą dzidę. Chowaj się za mobami. Właśnie tak.
A oni już są. Czekaj, nie, nie ma sensu.
Dobra, dostała dwa hity po 600.
Kurde, piękna, piękna.
Bragame?
Ło kurde. Już nie daj, że oni tu zaraz przyjdą.
Jorik?
Niech przychodzą.
Fakt, nie damy rady. Czekajcie na resztę.
Na kogo?
No, jest już Nidal, Jorik.
O, Woliber.
Ma tutaj dwie pułapki.
Czekajcie, wyjdźmy stąd. Nie chcę się bić na ich terenie.
Mój Jacek dostał z dzidy.
No,
Weszły,
A
poczekajmy sobie
powłazili w
tu jest dragon.
tutaj.
pułapki moje. Chodźcie tutaj, do tych krzaczorów, o do tych małych.
Ej, dupa.
Nie no, to już lepiej tam. Już lepiej do tych dalszych.
Ona i tak będzie wiedziała. To ja może ogarnę potwory.
A to
To tutaj, to...
Dawać na nich.
nie będziemy się bić. Nie bijemy się.
Jak nie?
Będziemy.
Idziemy pod wieżę, pod naszą wieżę.
Dawaj, dawaj.
Matosa nie ma.
Ale się boicie.
Już wyskakujemy. Do tych, co mają mało HP. Bić nie. Nidal. Dalej.
Aaa! Ale urwałem, ale padłem.
Jak? 200 HP mi zostało.
Dobra, Jacek!
Ale fuck.
Co on mi... No.
Brawo.
Uja, sorek zadałem.
Unicestwieni.
A dlaczego znowu tylko ja padłem? Chamstwo i w państwie i dupa, gówno w dupie i tyle.
House of Spicy.
<laughs> Chamstwo w państwie i dupa i gówno w dupie.
Kubik, nie płacz. <laughs> Dobra, i macie 10 sekund na rozwalenie wieży.
Dobra.
O, ale tutaj pobojowisko, 6 luda leży.
<laughs> Jakie kurde obojowisko, no.
Dajemy, dajemy.
<laughs> O, rzeczywiście.
10 sekund niecałe.
<laughs> 6 typa. O, już lecą. Rozwalcie ją, dobra, zdążycie.
Dobra, dobra. No, wycofujemy.
I teraz zakupcie się.
I gówno w dupie.
Dobra, idę na draga.
Ja idę po buff.
Uch, jak ruszyli.
Nie no, mam słabe staty. Wcześniej miałem takie dobre na poprzedniej grze, a teraz to...
A wiesz czemu?
Ja czekam Dragoa.
Bo ja na poprzedniej miałem słabę. I wszystko, czego ci na poprzedniej nie dobiłem, teraz ci dobiłem. <laughs>
Tak.
Ja chciałem tego buffa, no dobra, ale ty wiesz.
Ja też chciałem.
Zbieram trochę tego.
Ty nie dostaniesz.
Ja też nie chciałem.
Uch, uwaga.
Maybe help.
Dobra, jesteśmy. No, gdzie tu do Matosa się pchacie? Gnoje wy. Wy hultaje.
Właśnie, ja tu jestem.
Oh fuck.
Uhuhu.
O kurde, ile luda.
Poczekajcie chwilę, poczekajcie chwilę.
Ja mogę sobie ostrze nieskończoności kupić teraz.
Dobra, zostawcie go.
Spustoszenie! Sojusznik pokonany.
Fuck, fuck, fuck.
Przeciwnik pokonany.
Ej, pomóżcie temu Marcinowi. Ej, dawać do Jacka, do Jacka!
Stunuj. Ups.
Chamstwo w państwie.
Dobra, nie będę ci to bijał. Podchylaj się. Wow, Nidale! Jeszcze się buntuje się, buntowniczka.
No, znowu jako jedyna. Dawajcie, dawajcie.
Czekaj, zniszczę wieżę.
Ale menda jest. Nie lubię cię już.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Narka.
Drużyna zniszczyła wieżę.
O w mordę.
Będę cię blokował. <laughs> Nie. Dobra. Ej, mam 5000 gold. Lol.
LOL!
<laughs>
<laughs> LOL!
O Boże.
To się cofnij.
No ja też miałem sporo.
Już cofam. O. <laughs> Zapomniałem o tym, że trzeba kupować przedmioty.
<laughs> LOL!
Dobrze, podjudzam ich, nie poddadzą się. Zagramy do końca.
O lol. 5002 dobre itemy.
Co ty, Marcin, teraz za